Życie jest niepewne, a loteria oferuje możliwość spełnienia marzeń za sprawą zaledwie jednego kuponu. Nierzadko słyszymy pytania, czy naprawdę można zmanifestować wygraną w loterii. Prosta odpowiedź brzmi, tak, nie tylko wygraną, lecz także wymarzoną pracę, partnera życiowego, mieszkanie czy też wygraną na loterii. Dla kogoś, kto pojmuje potęgę manifestacji, nic nie jest niemożliwe. Można wykorzystać niezmierzoną duchową siłę manifestacji, by urzeczywistnić swoje pragnienia. Zanim jednak nastąpi losowanie, ma miejsce osobliwy rytuał. Ludzie modlą się, nawiedzają świątynię i błagają o szczęście boskość, oczekując cudu. Gdy liczby nie pasują, obwiniają bogów, sądząc, że ci nie okazali dostatecznej łaski. W samym sercu rozczarowania i irytacji tkwi jednak ukryta prawda, przesłonięta żarem zawodu. Nie jest to wina sił nadprzyrodzonych ani ich woli spełniania życzeń. Nie, wina leży u źródła samej modlitwy, w uporczywym echo wątpliwości, w szeptach niepewności, które barwią oczekiwanie zwycięstwa. Witamy w rewolucyjnym spojrzeniu na to, jak zredefiniować swoje podejście do loterii, przekształcając ją z czystego przypadku w potencjalny zwrot w grze na Twoją korzyść. Jeśli kiedykolwiek grałeś w loterię lub dopiero rozważasz taką możliwość, to jest to Twój kompas, odwracający Cię od potencjalnych niebezpieczeństw i prowadzący ku paradygmatowi, w którym fortuna może Ci sprzyjać. W tej podróży wideo rozwikłam zawiłą sieć wierzeń, przesądów i działań, które splatają się z loterią. To gra, owszem, ale gdzie szczęście może nie spoczywać wyłącznie na przypadku. Jeśli zastosujesz strategie, które zaraz ujawnię, twoje szczęście może przechylić się na twoją stronę. To coś więcej niż przypadek, to taniec między twoimi przekonaniami, działaniami i nieuchwytnym kaprysem losu. Zanim więc sięgniesz po kolejny los czy zanurzysz w pokusie loterii, pozostań. Zaakceptuj tę mapę, która może odmienić scenariusz twojego szczęścia. Dołącz do mnie, gdy będziemy żeglować przez mistycyzm loterii, uzbrojeni w nowo odkryte spostrzeżenia i strategie, które mogą być kluczem do odblokowania twoich fortun. Wyruszmy razem w tę transformacyjną podróż, gdzie wiara, przekonanie i działanie zbiegają się, aby przechylić szalę fortuny na twoją korzyść. Nadszedł czas, aby napisać na nowo twoją loteryjną historię.
Na szczęście, wygrana na loterii wymaga olbrzymiego szczęścia, którym większość ludzi nie dysponuje. Niemniej jednak, szczęście nie jest jedyną drogą do sukcesu w loterii. Zatem, jak można zamanifestować wygraną na loterii? Istnieje koncepcja zwana prawem przyciągania. Chodzi o to, by nie przesadzać, nie czynić z loterii całego życia, lecz wysyłać w świat odpowiedni rodzaj energii. Jestem gorącym zwolennikiem tych idei i wiecie co? Istnieją historie, autentyczne, ludzi, którzy twierdzą, że przyciągnęli wygrane na loterii poprzez codzienną manifestację. Znajduje się to w internecie. Ludzie rozmawiają o tym, jak przyciągnęli te pieniądze w ten sposób. Wraz z konsekwentnym praktykowaniem manifestacji, sprawy mogą zacząć układać się po twojej myśli. To tak, jakby sprawić, by świat działał na twoją korzyść, a nie odwrotnie. Świetna sprawa, prawda? Skorzystajmy z wszechpotężnej mocy wszechświata i stańmy się stałymi zwycięzcami loterii. Co byś zrobił, gdyby uśmiechnęło się do ciebie szczęście? Przeznaczyłbyś je na czynienie dobra, poprawę własnego i cudzego życia, czy roztrwonił na ulotne przyjemności? To poważne pytanie, na które musisz szczerze odpowiedzieć, wiedząc, że twoja intencja ma znaczenie, zanim się zaangażujesz. Jeżeli planujesz roztrwonić je na efemeryczną radość, być może nie warto tracić czasu. Jeśli jednak celem są autentyczne potrzeby ulepszenia, wtedy liczy się wiara, wiara w siebie, we wszechświat, w cały proces. Zatem, jaka jest ta sekretna receptura? Oczywiście, niewiele różni się od tego, co stosujemy w innych przejawach życia. Chodzi o konsekwencje, jednolitość i wierne trzymanie się obranego procesu. To nie tylko pragnienie, nie, to złożona transakcja. Chodzi o zharmonizowanie myśli, działań i systemu przekonań z tym, czego pragniesz. To jak mierzyć w gwiazdy, ale jednocześnie budować rakietę, by tam dotrzeć. Celem jest podniesienie swojego nastroju i zanurzenie się w pozytywności, ponieważ jeśli potrafisz utrzymać pozytywne nastawienie, manifestacja nie sprawi ci żadnego problemu. Pomyśl o tym w ten sposób, nie wrzucasz po prostu monet do studni życzeń, emitujesz tę energię we wszechświat, tę wibrację, która rezonuje z twoim pragnieniem. A kiedy jest ona w harmonii z tym, czego poszukujesz, czy to wygrana na loterii, czy cokolwiek innego, sprawy zaczynają się układać. Po pierwsze, oto osobliwy zwrot akcji. Zapomnij, że w ogóle kupiłeś los na loterię.
Może to brzmieć wbrew intuicji, prawda? Ale proszę o cierpliwość. Nie chodzi o wymazanie wspomnienia, chodzi o poczucie, że już wygrałeś. Pomyśl o swoim dniu, jakby loteria była już w twojej kieszeni. To uczucie właśnie tu wkracza magia manifestacji. Nazywa się to prawem założenia, zakładanie, że już wygrałeś główną nagrodę. Utrzymuj swój umysł w stanie odprężenia. Jeśli obsesyjnie myślisz o tym, czy wygrasz, czy nie, ta wątpliwość będzie grała w ping-ponga z twoimi postępami. Zatem uspokój się, pozwól podświadomości wykonać swoją pracę, podczas gdy ty beztrosko przemierzasz swój dzień. Podczas gdy to robisz, przypraw swoją rutynę afirmacjami. Uczyń je integralną częścią swojego codziennego rytuału. Powtarzaj je głośno lub w myślach, frazy takie jak Wszechświat urzeczywistnia moje pragnienia lub ufam, że moje marzenia się spełniają. To niczym codzienna, podnosząca na duchu rozmowa z Wszechświatem, synchronizująca twoje wibracje z tym, czego pragniesz. To właśnie prawo przyciągania przybliża twoje pragnienia ku tobie. Skup całą gamę swoich myśli w tej potędze intencji. Musisz je zebrać i zogniskować w jednym punkcie. To właśnie wtedy wkracza prawdziwa magia manifestacji. Wyobraź sobie swoje myśli jako elementy układanki. Kiedy je gromadzisz i dopasowujesz, generują energię, tę wibrację, która wzmacnia twoje pragnienia. To jak ładowanie akumulatora, im więcej mocy włożysz, tym lepszy efekt osiągniesz. Zatem zapomnij o bilecie, lecz pamiętaj o triumfie. Zachowaj spokój, stres jest niedopuszczalny. Rozsiewaj afirmacje w ciągu całego dnia. Podobnie jak magiczne zaklęcia, w końcu zharmonizuj te swoje myśli, skup je, skoncentruj i pozwól tej energii płynąć. Brzmi nieco mistycznie, prawda? Ale czasami to właśnie zestrojenie naszych myśli, harmonia naszych intencji, przechyla szalę na naszą korzyść. To trochę tak, jakby nastroić właściwą częstotliwość, by uchwycić swoją ulubioną stację radiową. Zacznij od manifestowania małych wygranych, rzędu dwudziestu czy stu dolarów. Zawsze wyrażaj wdzięczność, nawet w okresach niepowodzeń. Dziękuj Wszechświatu. Powtarzam, okazując wdzięczność, emanujesz pozytywną energią, a zgodnie z prawem przyciągania, to, co wysyłasz, powraca do ciebie.
I kto wie, być może, tylko być może, te prawa rządzące kosmosem okażą się brakującym elementem twojej loteryjnej układanki. Zatem wyluzuj się, powtarzaj te afirmacje i zharmonizuj te wibracje. Możesz być zaskoczony rezultatem. Manifestacja zaczyna się i kończy na twoich myślach, dlatego zachowuj pozytywne nastawienie przez cały czas. Manifestacja nie jest rodzajem magicznego eliksiru, nie jest skrótem do wygrania na loterii. Jest to złożona interakcja czynników wykraczających poza naszą całkowitą kontrolę. Ale skupienie swoich myśli na obfitości i zaufanie sobie oraz wszechświatowi może sprzyjać ukierunkowaniu spraw na Twoją korzyść. Wątpliwość nie ma racji bytu w Twej podróży manifestacji. Trzymaj się kurczowo tego niezachwianego przekonania. Pamiętaj, jeśli manifestujesz wygraną na loterii, nie jesteś osamotniony w tym kosmicznym wniosku. Niezliczone rzesze ludzi dzierżą kupony i marzenia w umysłach, manifestując świadomie lub podświadomie swe pragnienia. Nawet przelotna myśl o spełnieniu zapisuje się w twojej podświadomości, inicjując swą manifestację. Aby zwyciężyć, musisz być najsilniejszym podświadomym graczem w tej grze. Wizualizuj to zwycięstwo, rozkoszuj się wdzięcznością za obfitość, którą już posiadasz w życiu, i podejmuj zainspirowane działania. Przykładowo, kontynuuj regularne kupowanie tych losów lub dołącz do grup loteryjnych, aby ukazać wszechświatu swoje zaangażowanie. Pamiętaj, to nie tylko wygrana w loterii, to manifestacja obfitości w twoim życiu. Miej wiarę w siebie, w proces i we wsparcie wszechświata w realizacji swoich celów. Jeśli uznasz to za wartościowe, oceń w górę i udostępnij znajomym. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał i aktywuj dzwonek powiadomień. Dziękujemy za obecność i do następnego razu, kontynuuj manifestowanie swoich marzeń w rzeczywistości.